We Wrocławiu obiecali miasto obywateli, a dali nam partię dyrektorów. Nikt ich nie wybierał, ale rachunki wystawiają w sposób mistrzowski. Kompania ponad stu dwudziestu dyrektorów zarabia nawet do dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie. Zarządza nimi Jacek Sutryk, prezydent z zarzutami za korupcję i oszustwo, o którym z całą pewnością można powiedzieć, że z zawodu jest dyrektorem i we krwi ma dbanie o dobrostan urzędniczego patrycjatu. O partię dyrektorów właśnie. Po wyborach ludzie Sutryka i Granowskiej sprezentowali sobie aż trzy nowe departamenty. Ile to kosztuje? To nie tylko dyrektorskie apanarze, to biura za czterysta tysięcy rocznie, meble jak z pałacu i łączne koszty, które biją na głowę, na przykład pomoc materialną dla studentów w ramach programu Studencki Program Stypendialny. Według danych sprzed roku w ciągu pięciu lat wydamy na to ponad trzydzieści dwa miliony złotych. Straż Miejska? Brak ludzi. Specjaliści? Zarabiali sześć tysięcy, referenci cztery tysiące na rękę, ale dyrektorzy? A to priorytet numer jeden. Wiceprezydent urządza gabinet jak Bizancjum. Karta służbowa płonie od wydatków, a lokale urząd wynajmuje od kumpla biznesmena. Czysty zbieg okoliczności, czy ktoś tutaj udaje Greka? Koalicja Obywatelska obiecywała przejrzysty i skonsultowany budżet. Konsultował to ktoś z wami? Ile jeszcze milionów wydamy na tę farsę, zanim powiemy dość tej dyrektorskiej komedii? Podobał ci się ten materiał? Wspieraj S O S Wrocław na zrzutka kropka p l i pomóż nam odzyskać Wrocław dla mieszkańców.